Droga powiatowa w Brynicy została oficjalnie oddana do użytku po gruntownej przebudowie. Jej modernizacja była możliwa dzięki Rządowemu Funduszowi Rozwoju Dróg.
Cieszymy się z otwarcia kolejnego odcinka drogi w powiecie kieleckim. Jest to odcinek w miejscowości Brynica w gminie Piekoszów. Samej drogi to jest kilometr trzysta, a chodnik kilometr pięćset. Łączna wartość inwestycji to ponad cztery miliony złotych, z tego czterdzieści procent dofinansowania z rządowego funduszu.
Zdaniem burmistrza Zbigniewa Piątka w ostatnim czasie miasto i gmina Piekoszów zrobiła prawdziwy skok cywilizacyjny, jeśli chodzi o przebudowę, budowę i remonty dróg.
Cieszę się, że kolejna inwestycja drogowa na terenie miasta i gminy Piekoszów w miejscowości Brynica została uroczyście oddana do użytku. Ważna inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od wielu lat i dzięki współpracy z samorządem powiatowym, zarządem powiatu kieleckiego udało nam się tutaj właśnie pięknie przebudować tą drogę prowadzącą przez miejscowość Brynica, gdzie w tej chwili rzeczywiście zupełnie inaczej ta miejscowość wygląda, ale najważniejsze, że zarówno kierowcy, jak i mieszkańcy, jak i piesi tej miejscowości mogą bezpiecznie się przemieszczać i, i to jest najważniejsze.
Jak podkreśla członek zarządu powiatu kieleckiego Cezary Majcher, droga w Brynicy to często uczęszczany przez mieszkańców szlak komunikacyjny.
Mieszkańcy bardzo długo czekali na tą inwestycję. Inwestycja jest bardzo ważna, tym bardziej, że jest tutaj szkoła, no taki rynek tej Brynicy tutaj. Także no, jest to też główny ciąg komunikacyjny, którym mieszkańcy miejscowości Piekoszów przemieszczają się w stronę i Strawczyna, i Miedzianej Góry. Także inwestycja jest bardzo w mojej ocenie trafna.
Jeszcze do niedawna droga w Brynicy była w fatalnym stanie, dziś jest nareszcie bezpieczna.
Szkoła jest tuż obok. No, z przerażeniem patrzyło się, jak te dzieci idą po tych zakrętach, poboczem, gdzie mijają ich samochody. Była bardzo niebezpieczna, szczególnie dla dzieci była bardzo niebezpieczna. A teraz to po tym remoncie dzieci swobodnie chodnikiem sobie się przemieszczają. No i dla ludzi to też jest dobra inwestycja.
W imieniu mieszkańców podziękowania za realizację tak ważnej inwestycji złożyła radna Bożena Żuława.
Bardzo dziękuję dla starostów, dla pana Mirosława Gębskiego. Bardzo dziękuję naszemu burmistrzowi Zbigniewowi Piątkowi za te, za te starania, za pozyskiwanie pieniędzy, tych funduszy na naszą drogę.
Senator Krzysztof Słoń przypomniał, że ta inwestycja była długo wyczekiwana przez mieszkańców.
Kolejna inwestycja drogowa w gminie Piekoszów, tym razem droga w miejscowości Brynica. Bardzo długo wyczekiwana przez mieszkańców, a o jej jakości i o tym, jak była potrzebna, świadczą zadowoleni mieszkańcy. Ja również potwierdzam, że przez lata, kiedy jestem senatorem i przemierzając drogi powiatu kieleckiego, w ostatnich latach nastąpił zdecydowany przełom, jeśli chodzi o jakość dróg, bezpieczeństwo, bo są i chodniki, i te drogi są oświetlone. To jest zupełnie inny czas.
Przebudowa drogi w Brynicy kosztowała blisko cztery miliony złotych, z czego czterdzieści procent pokryło rządowe dofinansowanie. Pozostałymi kosztami po połowie podzieliły się dwa samorządy powiatu kieleckiego oraz miasta i gminy Piekoszów.